W tym filmiku pokażę, jak możemy wyłączyć usługę TalkBack w Motorola Edge sześćdziesiąt Fusion. Aby to zrobić, należy zapoznać się najpierw z tym, jak korzystamy z telefonu, podczas gdy ta usługa jest włączona. Mianowicie zaczniemy od ekranu głównego i jeżeli chcemy dostać się do ekranu głównego, jeżeli korzystamy z trzech przycisków do nawigowania po telefonie, to możemy nacisnąć raz na przycisk od powrotu do ekranu głównego i wtedy dwa razy naciskamy palcem, aby właśnie powrócić. Jeżeli z kolei korzystamy z gestów zamiast przycisków, to należy pamiętać, że wszystkie gesty, które wykorzystuje, które wykonujemy za pomocą jednego palca, wykonujemy za pomocą dwóch.
Ekran główny, okno, ekran główny.
Dotyczy się to również wszystkich gestów, które wykonujemy, korzystając z przycisków na dole ekranu.
Dostępne jest działanie działania, użyj gestów palcami, aby wyświetlić.
Także w takim wypadku, jeżeli chcemy wyłączyć usługę TalkBack, to najpierw wchodzimy w ustawienia telefonu. W moim wypadku muszę wejść na listę aplikacji, więc za pomocą dwóch palców przewijam do góry, aby otworzyć właśnie tę listę i scrolluję palcami, dwoma palcami, aby przejść do ustawień. Naciskamy raz na ustawienia i następnie dwa razy.
Ustawienia.
Scrollujemy na liście dwoma palcami, przewijamy na dół, dopóki nie znajdziemy ułatwienia dostępu.
Ustawienia poza siatką.
Naciskamy raz i następnie zatwierdzamy, naciskając dwa razy na nasz ekran.
Ułatwienia dostępu. Przejdź wyżej przycisk poza listą.
Następnie naciskamy na TalkBack raz i następnie dwa razy na ekran.
Talkback Talkback. Przejdź wyżej przycisk poza listą.
Naciskamy raz na TalkBack i wtedy dwa razy jeszcze raz.
Użyj usługę TalkBack.
Wybieramy wyłącz i dwa razy naciskamy. I to tyle. I teraz już mamy TalkBack wyłączony, możemy znowu korzystać z jednego palca w celu nawigacji. To tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.